Po kilku latach przerwy wznowiła w Legionowie działalność Młodzieżowa Rada Miasta, już w zmienionej formule i z nowym statutem. Pierwsze posiedzenie odbyła w ubiegły poniedziałek, ale podwaliny pod nią położono nieco wcześniej.
Kamień spadł z serca 30 września, kiedy otworzyliśmy tak naprawdę karty z protokołami i okazało się, że Młodzieżowa Rada Miasta może się ukonstytuować, bo było na tyle dużo chętnych, że po prostu mogliśmy rozpocząć działania. A teraz rzeczywiście tak trochę stresu było, zarówno to są ich pierwsze kroki, jak i moje, więc myślę, że już teraz wszyscy odetchnęliśmy z ulgą.
Na inauguracyjnym spotkaniu zjawiło się w sali konferencyjnej ratusza 11 spośród 16 młodych radnych. Trudno powiedzieć, co zatrzymało w domach nieobecnych, z pewnością jednak mogła to być trema. Ci, którzy dotarli, dzielnie stawili jej czoła.
Są bardzo spięci, jest to dla nich dosyć nowa sytuacja, bo te formalności się chyba nie byli na to też przygotowani, że będzie wyglądało to aż tak poważnie, tak jak naprawdę w prawdziwej Radzie Miasta. Natomiast myślę, że sam fakt, że oni już tutaj są, dobrze wróży i myślę, że jak emocje trochę opadną, będzie widać, że chcą działać.
Tak samo jak w dorosłej radzie zaczęto od wyboru jej przewodniczącego, w tym przypadku przewodniczącej. Została nią gimnazjalistka Alicja Gniadzik.
Ja ogółem zgłosiłam się do tej rady, żeby coś zmienić, żeby się udzielić, żebym też miała jakieś takie poczucie, że mogę zmieniać, że mogę przenosić górę, że razem możemy zdziałać wiele.
W perspektywie nastoletni radni mają spotkanie integracyjne oraz stworzenie planu pracy. Koordynator zamierza ich wspierać, motywować do działania i pokazywać najprostszą drogę do osiągnięcia celu. Różnych zadań oraz pomysłów będzie zapewne sporo.
Ale myślę, że uda nam się dojść do wspólnego języka, że to będą miłe spotkania, na których będziemy mogli się integrować i udzielać się w życiu miasta.
Jedną z osób, która zabiegała o reaktywację Młodzieżowej Rady Miasta, był radny Przemysław Cichocki, nie bacząc na to, że tworzy sobie w ten sposób przyszłą konkurencję do mandatu.
Ci młodzi ludzie zrobili pewien krok i kto wie, może wśród nich przyszli radni naszego miasta, więc tym bardziej trzymam kciuki, będę wspierał. Mam nadzieję, że będzie to sprawnie funkcjonujący organ doradczy naszej rady. Także no, jestem cały czas pełen optymizmu i cieszę się, że dzisiaj to pierwsze posiedzenie się odbyło.
Chcąc zapewne trzymać rękę na pulsie, pan Przemek oddelegował do mandatowej młodzieżówki młodszego brata. Tak samo postąpił Leszek Smuniewski, który zachęcił do społecznej aktywności syna. Ten zaś przerósł ojca nie tylko wzrostem, bo na dzień dobry został wiceprzewodniczącym Rady. Pozostaje tylko pytanie, co z jej postulatami zrobią ci, od których zależy wcielanie ich w życie. Deklaracje brzmią optymistycznie.
Chcemy realizować postulaty młodzieżowych radnych. Oczywiście mamy na uwadze różnego rodzaju kwestie, chociażby budżet naszego miasta. Niemniej jednak z Pełną świadomością mówiąc, tak.
Nastoletnich członków samorządowego gabinetu cieni taka obietnica powinna ucieszyć, przynajmniej do czasu, gdy na własnej skórze przekonają się, że w polityce często właśnie na obietnicach się kończy.